Cześć kochani, dzisiaj będzie filmik o pielęgnacji twarzy. Zacznę może od demakijażu. Więc demakijaż oczu robię takimi płynami dwufazowymi. Kończy mi się już niestety Deli Dermo System dwufazowy płyn do demakijażu oczu i ust. Zastępuję go tym razem Ziają demakijaż dwufazowy. Ale powiem Wam, że tego jest 120 ml, tego jest 210. One podobnie kosztują po 5 zł z groszami. Ten w Naturze, ten w Rossmannie, ten nie wiem gdzie jeszcze można dostać, bo właśnie miałam z tym problem ostatnio. I naprawdę ten płyn się lepiej u mnie jednak sprawdza niż ta ziaja. Ziają muszę trochę trzeć. Te oczy tym zupełnie nie, bardzo fajnie wszystko schodzi. Także polecam Wam ten spróbować. I faktycznie cenowo to samo, a tego jest dużo więcej. Także to jest taki mój hit. I to używam do oczu, nie używam tych płynów na całą twarz, bo pozatyka mi po prostu to pory. Do całej twarzy używam chusteczki do demakijażu. Tym razem mam Marionu, one kosztowały około 3 zł w drogerii Hebe. Ale jeżeli chodzi o chusteczki do demakijażu, dla mnie to w ogóle nie ma żadnego znaczenia, jakiej to jest firmy. Czasem kupuję Alterry w Rossmannie za 3 zł z groszem, czasem jakieś jeszcze inne, to w ogóle naprawdę nie ma żadnego znaczenia. I po tym demakijażu myję twarz kremem, żelem do mycia twarzy Help cera atopowa AA. Z tej serii mam jeszcze tonik i krem, o którym Wam zaraz opowiem. I jeżeli chodzi teraz o pielęgnację na noc, to coś, o czym niedługo z siostrą nagramy filmik, mamy to na receptę od lekarza. Jest to wspaniały środek z retinolem na kłopoty skórne, również na zmarszczki jest używany, z tego co wiem. No po prostu jest to dla mnie jakaś niezwykła mikstura magiczna, która działa cuda i jej używam albo co kilka dni, jak mam jakiś kłopot większy z cerą na noc, albo codziennie nawet jak trzeba, ale to właśnie też na noc. I to jest epiduo na receptę od dermatologa, ale o tym będzie właśnie w najbliższym filmiku z moją siostrą, więcej Wam powiemy. Jeśli chodzi o taką nowość, którą kupiłam, bo widziałam, że dużo osób tego używa, L'biotica regenerujący krem do rzęs. No i mówię, o fajnie, będę dbała o swoje rzęsy, ale niestety w ogóle nie fajnie, bo nie ma tego żadnego efektu. Używam to ponad miesiąc, nie widzę żadnej różnicy, oprócz tego, że psychicznie czuję się dobrze z tym, że coś tam na tych rzęsach jest, ale nie wiem, czy na to samo by się nie zdało po prostu nakładanie zwykłej wazeliny, czy też nawet olejku rycynowego, no ale warto spróbować.
Dalej, jeżeli chodzi o makijaż ust, o pielęgnację moich ust, używam intensywny, niereperujący balsam do ust Neutrogeny. Wspaniały taki delikatny zapach miodowy. Bardzo fajnie regeneruje, nie zostawia takiego tłustego filtra. Jestem z niego naprawdę bardzo zadowolona. I teraz tak, jeśli chodzi o po tym, jak się przebudzę, co robię z cerą, to myję twarz znowu tym kremem żelem, później używam toniku. I to teraz kończy mi się L'Oreal Triple Active Aksamitny Tonik Comfort do skóry suchej i wrażliwej. I on o dziwo nic mnie nie uczulał, bo inne L'Oreala to różnie z tym bywa. Tak samo Garnier na mnie źle działa i wiele innych, Dermika też źle na mnie działał. Po prostu ściąga mi cerę, cera jest zaczerwieniona, ściągnięta, czuję się jak po jakimś liftingu, no bardzo takie nieprzyjemne pieczenie też odczuwam, także ten tonik ok, ale jednak lepszy od niego jest. I ten tonik kosztował około 20 zł. Lepszy od niego jest Help cera atopowa, właśnie ten AA. On kosztuje około 14-15 zł i jest bezzapachowy, bardzo fajny, łagodzi podrażnienie i zaczerwienienia. Nie ma żadnych alergenów, parabenów, barwników, jest naprawdę bardzo fajny skład. I on taką cerę strasznie łagodzi, ja go używam naprawdę wiele lat, bardzo fajny tonik i go naprawdę wolę i jest tańszy. Jeżeli chodzi o krem, to też krem z tej serii, krem nawilżający, tak samo nie ma żadnych tam alergenów, parabenów, barwników, intensywnie nawilża, też nie zostawia takiego tłustego filtru, także nadaje się doskonale pod makijaż. I go używam a to na noc, a to na dzień, w zależności jak tam mam ochotę pielęgnować cerę, czy mam ochotę nakładać to epiduo, co jest po prostu hitem. W ogóle na filmikach ze Stanów sobie pooglądacie, co to robi z cerą, jak to bardzo ją naprawia i jaki jest efekt po stosowaniu, szczególnie jeżeli macie kłopoty, jakieś wypryski, nawet mocny trądzik to leczy, no naprawdę jest świetne. Teraz jeżeli chodzi o peeling, ja nie używam peelingu, bo peeling mi podrażnia zawsze skórę, nawet ten drobnoziarnisty. Próbowałam jakieś naturalne sobie robić z jakiegoś miodu i różnych firm też kupowałam. Peeling to nie jest po prostu dla mnie, dlatego używam takiej gąbeczki, którą dostałam od mamy. Ona już jest troszeczkę może podniszczona. To jest do demakijażu, też chyba jest w Rossmannie za około 3 zł. I to używam, kładę ten żel, o którym Wam mówiłam troszeczkę, wodę, ona się wtedy robi mięciutka i tą skórę oczyszczam. Robię to rzadko, nie wiem, tak może raz na 2 tygodnie, czy nawet jeszcze rzadziej. Teraz maseczki. Co do maseczek, tak samo jak z peelingiem, to się nie sprawdza u mnie. Maseczki mnie uczulają, zapychają mi pory i mam różne inne rewelacje. Jeżeli maseczka, to już raczej z glinką, chociaż no próbuję, takie kupuję.
W saszetkach, żeby sobie spróbować, może w końcu uda mi się odnaleźć jakąś maseczkę, która nie robi mi krzywdy, a wręcz działa na tą cerę prawidłowo. I też ważne jest, robię te maseczki około godziny 18, wtedy cera najwięcej przyjmuje wszystkiego. Także to też jest ważne, gdzieś wyczytałam właśnie w jakimś poradniku na ten temat i stosuję się do tej zasady, żeby jednak przyjmowała jak najwięcej tych substancji. Teraz mam jakieś Efectima, maseczkę oczyszczającą i maseczkę oczyszczającą z glinką szarą, ale różnie, i odżywcze, i nawilżające używam różne. Te maseczki takie sobie, takie sobie naprawdę nie zachwycam się. To wszystko, jeżeli chodzi o moją pielęgnację cery. Jeżeli przydał Wam się jakiś mój filmik, to bardzo proszę kciuki do góry. Jeżeli macie dla mnie jakąś radę odnośnie tego, jakiej maseczki mogłabym spróbować i nie miałaby jakichś złych rezultatów, to bardzo proszę. Dzięki bardzo za oglądanie. Cześć, pozdrawiam Was.